Gaz pięćdziesiąt jeden i Lublin pięćdziesiąt jeden, opis i krótka historia. Początek gazów pięćdziesiąt jeden to jeszcze czasy lat trzydziestych, kiedy to miały one zastąpić gazy A A i gazy M M, które, no jak się okazało, no, nie dysponowały wystarczającą mocą, nie dysponowały odpowiednimi osiągami. Dlatego postanowiono zbudować nową ciężarówkę, ciężarówkę o ładowności około dwóch ton, która, y, po pierwsze miała większą ładowność, a po drugie miała być sprawniejsza, szybsza i miała być po prostu pojazdem lepszym. Ale oczywiście, chociaż powstało kilka prototypów, to niestety czterdziesty pierwszy rok spowodował, że prace nad tymi gazami pięćdziesiąt jeden zostały zarzucone. Ale już w czterdziestym czwartym roku, w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, kiedy już było pewne, że to zwycięstwo jest bliskie, postanowiono, że dojdzie do wybudowania jednak tego pojazdu. Ale ten gaz pięćdziesiąt jeden jednak mocno różnił się od tego gaza pięćdziesiąt jeden, który był projektowany w latach trzydziestych i na początku lat czterdziestych. Ponieważ wyciągnięto wiele wniosków, postanowiono, że zostaną zastosowane rozwiązania, które stworzą po prostu lepszą ciężarówkę. Po pierwsze zmieniono szoferkę, czyli kabinę, w której pracował szofer oraz mogła być przewożona druga osoba. Tutaj można powiedzieć, że ta kabina, ta szoferka w dużej części została troszkę zapożyczona od amerykańskiego Studebakera. Troszkę zmieniono, troszkę zmieniono maskę, zwiększono okna, błotniki bardziej przypominają te z niektórych niemieckich ciężarówek. Zmieniono też materiały, ponieważ tutaj zastosowano z powodu braków w metalu, nie posiadano odpowiedniej ilości stali, postanowiono zastosować drewno. Drewno, które było łatwiej dostępne, było tańsze, chociaż z biegiem lat, jak się okazało, w końcu wrócono do kabiny całkowicie metalowej, kiedy tej stali było więcej. No i okazało się, że te rozwiązania wykorzystujące drewno no nie były do końca takie dobre. Rama była własną konstrukcją, była to rama podłużnicowa o konstrukcji nitowanej. Zwiększono rozstaw osi oraz, co bardzo ważne, zwiększono ładowność, ponieważ ta ładowność początkowo miała wynosić dwie tony, a zwiększono ją do dwóch i pół tony. Tak, dwuosiowa ciężarówka w latach czterdziestych miała ładowność dwie i pół tony. Tutaj powiem od razu, że na przykład Lublin pięćdziesiąt jeden, który był może nie produkowany, tylko bardziej montowany w Polsce, W porównaniu na przykład z naszym Starem dwadzieścia, no w tej materii był o wiele, wiele słabszy. No ale wróćmy do Gaza pięćdziesiąt jeden. I w przypadku tego samochodu zastosowano silnik, który był rozwinięciem tej konstrukcji, która miała być przeznaczona do gaza tego przedwojennego, czyli benzynowy silnik o pojemności trzy i pół litra, dokładnie to trzy i czterdzieści osiem setnych, który to był kopią, oczywiście nielicencyjną, amerykańskiego silnika. Tu należy to zaznaczyć, że już ten silnik stworzony przed wojną był kopią amerykańskiego silnika. I ten trzy i pół litrowy silnik oferował moc siedemdziesięciu koni mechanicznych przy dwóch tysiącach ośmiuset obrotów na minutę. Było to naprawdę coś, ponieważ gaz A A M M no były mm, słabsze, czterdzieści pięćdziesiąt koni, różnica duża. Moment obrotowy to około dwieście jeden niutonometrów przy półtora tysiąca obrotów na minutę. Silnik był czterosuwowy. Był to silnik nowoczesny, jak na ówczesne sowieckie standardy. Co ważne, była to ciężarówka, która, na, która była to ciężarówka, która, mm, można powiedzieć, nie spalała aż tak dużo paliwa. No, dwadzieścia kilka litrów. Kiedy zaczęliśmy produkować, montować Lublina pięćdziesiąt jeden, okazało się, że dla nas to za dużo, zbyt dużo. Konkurencja, na przykład nasz Star dwadzieścia palił mniej, no ale dla ówczesnych producentów nie było to aż coś tak strasznego. Chociaż należy zaznaczyć, że prędkość wynosiła tylko siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Nie wynikało to z ograniczeń wynikających z mocy, tylko z ograniczeń wynikających z zamontowania takiego specjalnego ogranicznika prędkości wału korbowego. Ponieważ był to silnik, który źle znosił, ym, przez dłuższy czas utrzymywane wysokie obroty, no i mógł tego nie przetrwać. Więc rozwiązano ten problem, ograniczając niejako prędkość tego samochodu. Widzicie, u nas ciężarówki są ograniczane od kilkunastu, kilkudziesięciu lat, a tam już ktoś wpadł na ten pomysł w latach czterdziestych. Bardzo ważnym elementem były hamulce, hamulce hydrauliczne zastosowane na wszystkich kołach. Rewolucja, chociaż te hamulce były jakie były, no ale pamiętajmy, lata czterdzieste. Zastosowano skrzynię biegów o czterech przełożeniach. Była ona niesynchronizowana, no ale ówcześnie, ale wówczas, no, można powiedzieć, to było coś normalnego. Produkcja tego nowego Gaza pięćdziesiąt jeden rozpoczęła się w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym, ale była to taka, można powiedzieć, produkcja początkowo nisko seryjna. Początkowo powstawało naprawdę niezbyt dużo egzemplarzy. Dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku postanowiono, że ta produkcja pójdzie w górę. No, zwiększyła się piętnastokrotnie, ponieważ w czterdziestym ósmym roku było to trzydzieści tysięcy egzemplarzy, do dwóch tysięcy egzemplarzy w latach czterdzieści sześć czterdzieści siedem. Potrzebna była ciężarówka i oczywiście produkcja ruszyła. Pamiętajmy, że ta jakość, te możliwości były dosyć ograniczone. Ale pojawiła się w czterdziestym ósmym roku również inna wersja tej ciężarówki. Ciężarówka wyposażona w napęd na wszystkie koła, napęd na obie osie i był to samochód, ciężarówka oznaczona jako gaz sześćdziesiąt trzy. To nie wszystko, ponieważ wręcz powstał nawet autobus. Na gazie pięćdziesiąt jeden zaczęły powstawać wywrotki, pojazdy specjalistyczne, żurawie, ciągniki siodłowe, gigantyczna ilość przeróżnych wersji. A tak jak powiedziałem na początku, w latach pięćdziesiątych zrezygnowano z tej kabiny, mm, drewniano-metalowej i wprowadzono w pełni metalową kabinę. Dodano wręcz nawet, y, ogrzewanie tej kabiny, więc możliwości były gigantyczne. Produkcja Gaza pięćdziesiąt jeden w Z S R R zakończyła się w siedemdziesiątym piątym roku. Po wyprodukowaniu trzech milionów czterystu osiemdziesięciu jeden tysięcy trzydziestu trzech egzemplarzy, czyli prawie trzy i pół miliona wyprodukowanych gazów pięćdziesiąt jeden w różnych wersjach. Ale to nie wszystko, ponieważ, e, poza tym, że ten samochód był produkowany, montowany u nas jako Lublin pięćdziesiąt jeden, to powstawał on również w Chinach i w Korei Północnej. W Chinach był to Eugene N J sto trzydzieści, natomiast w Korei Północnej jest to, jest to, tutaj zaznaczam, ponieważ one dalej działają, no w Rosji też dalej działają. W Korei Północnej był to samochód ciężarowy produkowany pod oznaczeniem Sungri pięćdziesiąt osiem, ponieważ najprawdopodobniej on był produkowany jeszcze dwadzieścia lat temu. Gaz pięćdziesiąt jeden w wersji północno-koreańskiej najprawdopodobniej na początku tego wieku był jeszcze produkowany, chociaż nie mam pewności, czy jeszcze nie powstaje. No ale to takie gdybanie. Może teraz dwa słowa o tym naszym Lublinie pięćdziesiąt jeden, który był wytwarzany oczywiście w Lublinie przez fabrykę samochodów ciężarowych. Można powiedzieć, że to, że produkowaliśmy ten pojazd, wynikało z tego, że ta licencja została nam po prostu wmuszona. Tak to ujmijmy. W czterdziestym dziewiątym roku zapadła taka decyzja, że w Lublinie będą powstawały samochody ciężarowe i dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku podpisano umowę licencyjną na produkcję Gaza pięćdziesiąt jeden, który będzie u nas oznaczony Lublin pięćdziesiąt jeden. Początkowo planowano, że no, będzie powstawać nawet do dwudziestu pięciu tysięcy tych ciężarówek rocznie. Produkcja rozpoczęła się w pięćdziesiątym pierwszym roku i tak jak powiedziałem, ta licencja została wmuszona i był to samochód o gorszych parametrach niż nasze stare dwadzieścia, które były o wiele nowocześniejsze, spalały mniej paliwa, miały większą ładowność, były mniej awaryjne i zapewniały lepsze warunki dla kierowcy, dla, można powiedzieć, dla tych, którzy są w kabinie. Tutaj największym problemem były części. Te dostawy części z państwa, z, od naszego wielkiego brata były dosyć trudne. Do tego część elementów, które musieliśmy produkować u nas, również nie powstawała tak, jakbyśmy chcieli. Pojawiały się bardzo, bardzo duże problemy. Na przykład, co ciekawe, mogło dotrzeć ileś tysięcy drzwi prawych, nie docierały drzwi lewe. Mogły dotrzeć mosty, nie dotarły skrzynie biegów. Było po prostu źle. I tak jak mówiłem wcześniej, okazało się, że no to spalanie, te dwadzieścia kilka, prawie trzydzieści litrów przy ładowności dwóch i pół ton to dużo. Zwłaszcza dla nas, zwłaszcza, że no, to było za dużo. Inne ciężarówki spalały mniej, a mogły przewieźć oczywiście więcej. Zmieniano tego Lublina pięćdziesiąt jeden, wprowadzono tą w pełni metalową kabinę, zaczęto, rozpoczęła się ingerencja również w silnik. Na przykład zmieniano gaźniki, tak żeby to spalanie było oczywiście niższe, ale w końcu okazało się, że no, nie będziemy się szarpać i w pięćdziesiątym dziewiątym roku po wybudowaniu, zmontowaniu siedemnastu tysięcy czterystu siedemdziesięciu dziewięciu egzemplarzy Lublin zakończył produkcję Lublina pięćdziesiąt jeden. Rozpoczęła się produkcja Żuka, <laughs> który był o niebo lepszy i niekiedy potrafił przewieźć o wiele więcej ładunku niż te gazy, te Lubliny pięćdziesiąt jeden.
Miałem to zrobić na początku, ale może powiem teraz. Wielkość, wymiary. Długość to pięć metrów pięćdziesiąt dwa i pół centymetra, szerokość to dwa metry dwadzieścia centymetrów, a wysokość to dwa metry trzynaście centymetrów. Rozstaw osi to trzy metry trzydzieści centymetrów, a masa własna wynosiła aż dwa tysiące siedemset dziesięć kilogramów. Był ciężki, naprawdę ciężki. Liczba miejsc oczywiście dwa miejsca, kierowca, no i ten siedzący obok. Pamiętajmy, że tych wersji było dosyć dużo. Były na przykład wersje oznaczone jako gaz pięćdziesiąt jeden B, które były wyposażone w silnik, który mógł być zasilany gazem koksowym. Były też wersje z kabiną załogową, gdzie ta liczba, można powiedzieć, osób przewożonych była o wiele, wiele większa. Był ciągnik siodłowy, który mógł być sparowany, który mógł oczywiście ciągnąć jednoosiową naczepę. Była też wersja z zwiększoną ładownością, z ładownością zwiększoną do trzech ton. Ta wspomniana już wersja sześćdziesiąt trzy, która miała napęd na obie osie. Była też wersja, która już fabrycznie była dostosowana do zasilania gazem L P G. Widzicie, same rewo-, same rewolucje, czyli obniżona prędkość, ogranicznik prędkości, możliwość zastosowania instalacji L P G, no same nowości. Oczywiście tu się nie ma co śmiać, to była ciężarówka i nadal jest, która przewiozła miliony ton ładunków, która była czymś, co musiało istnieć, żeby ta gospodarka, żeby to wszystko mogło funkcjonować. A że ten projekt dosyć szybko się zestarzał, że miał pewne, miał pewne niedociągnięcia, był oparty na rozwiązaniach jeszcze z lat trzydziestych, no to nie wina samej ciężarówki, no ona taka była produkowana. Ale przez wiele lat, i co ciekawe, jak obserwujemy niektóre najnowsze filmiki nadal, gazy pięćdziesiąt jeden dalej działają. No nie wspominając już o Korei Północnej, gdzie najprawdopodobniej jeszcze do niedawna były produkowane, a są użytkowane na naprawdę dosyć dużą skalę. Tak, żebyśmy mieli tego świadomość. Więc na dzisiaj dziękuję, zapraszam na inne materiały, do zobaczenia i usłyszenia ponownie.